Ja tylko jeszcze przed podpisaniem ostatnie dwa słowa. Drodzy Państwo, racja jest po mojej stronie. Kwestie prawne związane z nielegalną konkurencją również są po mojej stronie. Wybaczanie bliźniemu, czyli Bóg, też jest po mojej stronie. A jeżeli Bóg jest po mojej stronie, to kto przeciwko mnie? Stanowski!
To jest tutaj?
Posłuchajcie, jesteśmy w Wieluniu. Szykuje się tutaj duże zgromadzenie kibiców MMA. Frykowego MMA, bo patrząc po rocznikach, to raczej frykowego MMA, także...
Dobra, dziękuję. Przepraszam.
Posłuchajcie, idziemy w Wieluniu. Zwolennicy MMA VIP! Brawo! Zobaczcie. Słuchajcie, gala MMA VIP jak najbardziej odbędzie się w Wieluniu. Tutaj mamy zwolenników. Jeszcze raz. Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! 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 I brawo! Umowa na wynajem już podpisana. Gala MMA VIP 4 oficjalnie 5 marca. Wielu z Was, zwłaszcza jeśli chodzi o tą młodszą publikę, zadaje mi pytanie przez social media: Panie Marcinie, jak pan sobie radzi z hejtem? To jest złe pytanie, moi drodzy. Zapytajcie lepiej hejtu, jak radzi sobie ze mną. Piętnujesz, wywierasz presję medialną na ludzi, na firmy współpracujące z organizacją MMA VIP, a sam jesteś twarzą alkoholu i hazardu.
Marcin, przestań pierdolić, rozumiesz? Przestań pierdolić. Jesteś hipokrytą i obłudnikiem. Jesteś karykaturą mężczyzny. Jesteś skrajnie żałosnym człowiekiem. Skrajnie żałosnym człowiekiem. W zasadzie nie da się upaść niżej, niż upadłeś ty.
Krzysiu podpierdalacz Stanowski. To ja jestem prezesem MMA VIP. Rozumiesz? Wejdź w KRS i zobacz. Prezes MMA VIP Marcin Najman. Ale Krzysiu, jak tak bardzo, bardzo chcesz usunąć Andrzeja Zielińskiego, Słowika, z projektu MMA VIP, to ja wychodzę ci naprzeciw. Warunki są tylko dwa.
Pierwszy podczas gali MMA VIP 4 zawalczysz z Muabojem. Muaboy jest gejem, nie jest to jakiś, wiesz, wielki gladiator, tam Arnold Schwarzenegger. Powinieneś sobie dać radę, no. Jakieś szanse masz, no. No nie za duże, ale masz, no. Będziesz musiał się pilnować, żeby cię w dosiadzie nie wziął, nie? No bo to będzie kłopotliwe. Krzysiu, jeżeli to zrobisz, ja usunę z organizacji MMA VIP Andrzeja Zielińskiego Słowika. W tym momencie wszystko w twoich rękach.
Tak więc, Marcinie, jako że dalej nic nie ma, dotknąłeś absolutu. Przeszedłeś grę. Ukończyłeś mapę. Zrobiłeś wszystko. Osiągnąłeś najwyższy stopień spierdolenia umysłowego. Najwyższy stopień spierdolenia umysłowego. Jesteś na dnie, Marcin.
Podpisujemy rozwiązanie umowy za porozumieniem stron. Moi drodzy, wszystko wskazuje na to, że galę 25 lutego MMA VIP 4 zorganizujemy w Biedronce. Szachmat Krzysiu.